W dzisiejszym odcinku jest ze mną grupa Thunder, najmniej skomercjalizowana grupa na całym polskim YouTube. Co? Gramy w głuchy telefon. Znacie zasady?
Tak.
Tak, tak, tak.
Runda pierwsza. Wszyscy zakładają słuchaweczki. Zadaniem naszych uczestników jest odgadnięcie, co mówię, poprzez ruchy warg. Zdanie mogę powtórzyć maksymalnie trzy razy. Zaczynamy. Wiki?
Oj, to nie mój styl muzyki. O!
Ja pierdzielę, ale tutaj jest ciepło.
Wolniej, człowieku!
Dobra, przepraszam. Ja pierdzielę,
Czekaj. Ja pierdzielę, ale...
ale tutaj jest ciepło.
Mówisz głośno, trochę cię słyszę.
Okej.
Ja pierdzielę, ale tutaj ciepło! Ja pierdzielę, ale tutaj ciepło.
Ja pierdzielę. Ale duże pusie. Jeszcze raz.
Co ty masz w głowie?
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Ja pierdzielę, ale tutaj ciepło.
Ja pierdzielę, ale duże... Ja pierdzielę, ale duże pusie.
Ja pierdzielę, ale duża buzia.
Ale możesz mu trzy razy dwa razy powtórzyć.
Po razy powiem.
Wow, wow, wow!
Ja pierdzielę.
Ja ale.
Ja pierdzielę, ale duża buzia.
No szybko.
Ja pierdzielę, ale...
Jeszcze raz, jeszcze raz, no.
A skup się!
Słuchaj.
Skup się! Skup się!
Mój wyrazie.
Ja pierdzielę, ale duża buzia.
Ja pierdolę. Chcę być z tobą na zawsze.
On skończył
Kuba!
No?
mówić, zanim ja w ogóle zacząłem.
Wysil się!
Co? Dobra, i co, Kuba?
Co mówiłeś?
Jak, jakie było hasło?
Ja pierdolę, chcę być z tobą na zawsze.
Ty mówiłeś co?
Ja pierdzielę, ale duża buzia.
Ja pierdzielę, ale duże pusie.
Ja pierdzielę, ale tutaj ciepło.
I ja pierdzielę, ale tutaj ciepło.
No oni się nie starają!
Dobra, teraz przesuwamy się o jedno.
Chcę
Sam.
się z tobą przespać.
Chcę cię z tobą.
Jest to.
Chcę się z tobą przespać. Mogę już dalej?
Tak.
Kuba, on wymyślił coś głupiego.
Tak. Chcę się z tobą przespać.
Ja chcę z tobą przespać się?
Chcę się z tobą przespać.
Jeszcze z tobą przespać się?
Ale drama, Jezus! Mój kolega chce się przespać z moją dziewczyną.
Chcę się z tobą... A, przecież mogę zdjąć.
Dramat!
Czy nie? To nie tak!
Co ty gadasz? Nie mogę tego powiedzieć teraz! Kuba! Ej, nie mogę tego powiedzieć do niego!
Chcesz przegrać?
O! Ja chcę
Ja pierdzielę.
się z tobą przespać.
Wszystko. Drugi raz.
Ja chcę się z tobą przespać.
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, chciałbym się z tobą przespać. Ja pierdzielę, chciałbym się z tobą przespać.
To jest rodzeństwo, jak, jakbyście nie wiedzieli, nie?
Ja pierdzielę, chciałbym się przespać.
A to pasuje do Szumiego, nie?
Ja pierdzielę, chciałbym się z tobą przespać.
Chciałbyś się ze mną przespać? Ja pierdzielę, chciałbym się z tobą przespać.
No to samo, no.
Tak samo powiedziałeś?
Ja chcę się z tobą przespać.
Chcę się z tobą przespać.
No i to była poprawna odpowiedź. Chcę się z tobą przespać.
Ej.
Coś się psuje.
Remek lubi chyba dodawać ja pierdzielę.
Tak, e, e,
No bo tak słyszałem.
Kontekst zachowany,
tak.
Tak.
wszyscy chcą się ze sobą przespać, nie?
O, zaliczone.
Dobra, e, znaczy Szumi chciał na początku się
Zaliczone.
Sam przespać.
wyspać. Sam się wyspać.
Nie mam jeszcze
Nie.
Nie.
Wymyślonego hasła.
Nie mam.
Jeszcze wymyślonego hasła.
Hasła. Nie mam jeszcze wymyślonego?
Nie mam jeszcze wymyślonego hasła.
Chyba mamy, chyba chyba, chyba.
Rodzeństwo.
Nie mam jeszcze wymyślonego hasła.
Wolniej.
Nie mam jeszcze wymyślonego.
Je się.
<laughs>
Od nowa, od nowa.
Nie mam jeszcze wymyślonego hasła.
<laughs> Nie mam pojęcia, co to jest.
Nie.
Na! Na!
Nie mam.
Na bank. Je!
Wymyślone.
To jest najłatwiejsza rzecz! <laughs> Marek!
Nie martw się.
Nie martw się.
Ludzie niech swoje myślą.
Za szybko. Jeszcze raz.
Ludzie niech swoje myślą.
Jutro. Nie. Nie twoje. Od początku normalnie mi to powiedz, nie przyspieszaj na końcu, nie śmiej się.
Dobrze.
Pięknie.
Nie martw się.
Nie martw się.
Ludzie
Swoje myśli.
Jutro. Ludzie.
Trzeba zmienić piosenkę.
niech
Nie.
swoje myślą.
Niech swoje myślą. Nie martw się, ludzie nie swoje myślą. Nie martw się.
O Jezus Maria, ale to jest ciężkie.
Nie martw
Glencu od razu złapał.
Nie masz wiedzy,
się, ludzie nie swoje
Wymyślonego.
tudzież...
Nie mam jeszcze wymyślonego.
myślą.
Wow, masz wiedzę?
Ludzie nie swoje myślą.
Tusiek?
Tusiek?
Masz wiedzę, Tusiek. Na ostatni raz.
Tusiek?
Nie martw się, ludzie nie swoje myślą.
Nie.
Nie swoje myśli.
Masz wiedzę, Tusiek, aczkolwiek nie wiem.
Uważam,
Teraz tak?
Nie martw się, ludzie nie swoje myślą.
iż
Nie martw się, ludzie niech swoje myślą.
Nie mam jeszcze wymyślonego hasła.
nie mam jeszcze wymyślonego hasła.
Ja nic nie wiedziałem, ja wymyśliłem.
Marek, jak czyta... Je...
Dobra, zmiana.
Zamiana.
Czyżby w tym roku Thunder miał nową siedzibę?
Poczekaj, ej! Słuchają kur... czwarty raz tej samej piosenki.
Czyżby w tym roku
Coś się w tym roku.
Ja, czekajcie, cicho!
Thunder będzie miał nową siedzibę?
W tym roku na imprezie? Czekaj.
Od nowa, ostatni raz.
Pierwsze słowo.
Czyżby w tym roku
Szumi? Szumi w tym roku?
Thunder będzie miał
Naje, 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 naje.
Thunder będzie miał siedzibę w nowym roku?
Coś tam miał. W tym roku. Czyżby w tym roku?
O.
Na imprezie?
Myszko?
Na imprezie Thunder miał nową siedzibę.
Dawaj dalej.
Co zrozumiałeś?
To co, to co usłyszałeś, dawaj dalej.
Sam początek.
Idzie nowy krążek jak okej.
Boję się, co z tego wyjdzie zaraz.
Czyżby?
Szumi. Grzyby.
Czyżby
Jak?
Szyby.
myszka weszła do norki?
Piczka. Wyszły. W.
B.
W. Wa! O, o, jeszcze raz, jeszcze raz, to było idealnie.
Wyszła! Weszła! Nice! Weszła to jest pierwszy wyraz? Nie. Wow, ale to było głośne. Pewnie ja też wdarłem japę, co?
<laughs> Troszkę tak.
<clears throat> Co ja powiedziałem? Czyżby?
Dziś będziemy.
Czyżby?
Dziki.
Czyżby?
Siby. Czy jest takie słowo?
Czyżby mrówka weszła?
Ciszej, ciszej, ciszej.
Wiśniówka.
Czyżby mrówka weszła do nory?
Dziś wiśniówka wyszła do szkoły.
Nice, zajebiste.
Dobrze, dobra, a masz głupie hasło, naprawdę.
Dobra, git. Co to było?
Co Wiki powiedziałeś?
Dzi- Dziś wiśniówka poszła do szkoły.
A ja powiedziałem, czyżby mrówka weszła do nory?
Ja powiedziałem, czyżby myszka weszła do norki?
Czyżby Thunder miał imprezę w nowej siedzibie? Coś takiego?
Co?
Czyżby Thunder w tym roku będzie miał nową siedzibę?
Wow! Naprawdę prawdziwe pytanie?
Tak?
Mm.
Teraz runda, w której szepczemy już do ucha, ale helem i cichutko.
Zdrowie!
Dziękuję wszystkim, którzy napisali w komentarzu na zdrowie.
Chciałabym pojechać do Hongkongu i napić się z Murciksem.
No.
Chciałabym pojechać do Chorwacji i napić się z Murciksem.
Nic nie zrozumiałem! Nic, totalnie.
A ty mnie zrozumiałeś?
Ja zrobię to samo! <laughs> Ale to brzmiało tak komicznie.
Chciałbym pojechać do Chorwacji i napić się z Murciksem.
O!
Ej, czy on...
Ej, ten...
Ja...
To, to nie ma sensu!
O, ale mi się w głowie kręci.
Nie, to, ja to mogę powiedzieć, tylko że to nie ma sensu. Ciap, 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 ciap. A nie, ciap. Ciap, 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 ciap.
Powiedz coś.
Co?
Ciap, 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 ciap.
No ja to samo zrozumiałem.
Powiedziałem, chciałbym pojechać do Chorwacji napić się z Murciksem.
Co? A.
Chciałabym pojechać do Hongkongu i napić się z Murcix.
Nice.
No, nieźle.
Będzie jakiś kolabo, Wiki?
Było blisko.
Żenada, nic nie zrozumiałem.
E, tamta runda nie wyszła e, po naszym...
Tragedia po prostu, jeśli chodzi o komunikację.
<laughs>
Szymon ma nieumyte uszy.
Umyłem dzisiaj rano.
Ale dwa razy mu to mówiłem.
Runda finalna.
Zostawcie suba i lajka na kanale.
Ale ambitnie poleciał.
Musisz jeszcze raz.
Nie.
Musisz.
Nie, to już jest wszystko.
Ja nic nie zrozumiałem.
Szumi!
Ale mi się zakręciło w głowie.
Czasem proste hasła są naprawdę trudne.
Ooo.
Zostaw suba na kanale. Zostaw suba na markę kanala.
Co jeszcze raz nie słyszałem?
Już nie można.
Bo, bo, gada, bo gadaliście w momencie, gdy...
Zostaw suba na markę kanala.
Jedźmy.
Zrób sobie
Zostawcie suba na Marka kanale.
A i tak źle powiedzieli.